Cześć, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. Dzisiaj, moi drodzy, kupujemy część magazynową. Przede wszystkim zainwestujemy pieniądze w naszym sklepie. Jak widzicie, mamy pana Marka, jest pan Marek. E, oczywiście to on będzie tutaj obsługiwał klientów, mnie już to nie obchodzi w ogóle, więc otwieramy sklep, a my w międzyczasie kupujemy dzisiaj część magazynową, która jest bardzo, bardzo ważna. Mianowicie, my dzięki tej części magazynowej możemy składować tam opakowania, pojemniki, pudełka, w których to nadwyżka produktów e, może być przechowywana i dzięki temu możemy zaoszczędzić. A jak e, na tym się zaoszczędzi, o tym się dowiecie już za chwilę. Słuchajcie, przede wszystkim kupuję, czy, bo my mamy drzwi zamknięte, owszem, natomiast tu jest ten, a to jest nasz magazyn. A dlaczego tutaj jest, a co to jest to? Tu są drzwi jakieś. To są drzwi jakieś do czego? Sekcja, sekcja. Może większy, jak chyba większe, moi drodzy. Jak się, jak się powiększy magazyn, jak się powiększy magazyn, to chyba on dojdzie do tamtego. Okej, ale teraz musimy zrobić coś innego. Mianowicie, o, widzę, że już tutaj kasujecie. Patrzcie, przyszły nawet dwie te same dziewczyny. To chyba jakieś siostry. Ale to zanim to nastąpi, słuchajcie, jeszcze wejdziemy sobie tutaj, wejdziemy do mebli i kupimy... Na razie kupimy jeden tylko magazynowy stojak. Dajmy go gdzieś tutaj. O, właśnie. Dajmy gdzieś tak. I tutaj będziemy mogli składować sobie niektóre produkty, nie? Tutaj mamy puste pudło. Czy możemy to pudło po prostu tak o dać? W teorii chyba tak, w praktyce nie bardzo. E, kasy też chyba nie możemy magazynować, ale dobra, to, to zróbmy przykład. Zrobimy taki przykład. Mianowicie weźmiemy sobie, zamówimy. Jeden wyłożymy sobie w lodówce od razu, jeżeli jest miejsce. Okej. Pudełko idzie tu. A tutaj byśmy mogli... A, w ten sposób. Jest otwarty, to wiemy przynajmniej, co w nim jest. Ej, dobra, to to jest fajne. To jest spoko. I teraz drugi e, sobie od razu wyłożymy. Świetnie. Wywalmy to. No i sprawdzimy jeszcze dodatkowo, co my tutaj mamy. Co on tam powiedział? Że, a, że mydło jest za drogie. Ty, no co za drogie? To kosztuje dwa pięćdziesiąt dziewięć, to co ty byś chciał? Jak ty sobie to wyobrażasz w ogóle? Dobra, kawy brakuje. Poczekajcie, brakuje kawy, brakuje też um, oleju? Zaraz zobaczymy. Olej, oliwa. A, oliwy, dobra. Oliwa, kawa. Dobra, oliwa i kawa. Weźmiemy sobie. Patrzcie, oliwa. Dwa razy. Kawa też weźmiemy sobie dwa razy. I dzięki temu będziemy mieli dużo tego. cztery dolary kosztuje przywiezienie. Aha. Dobra, zobaczmy. Dajmy sobie tu. Kawa. Cyk. Dobra, dajemy więcej. Weźmiemy sobie... A co to jest tak?
A to jakieś opakowanie było otwarte. I zobaczcie sobie, teraz możemy położyć tutaj, o, karton. Tak samo ten oliwę, nie? To ten karton też tam będziemy mogli sobie składować. Otóż to! Otóż to! Dobra. No i tutaj oliwa jeszcze. A mogę tutaj dać jakoś? Nie. Czyli tak, ale chciałbym, żeby to było otwarte. Open. O. I teraz możemy dać? Tak, tylko mały zajmuje niestety tyle samo miejsca, co duży. Kasa rozstawiamy. Tu gdzieś kasę rozstawię. Dawać w środku sklepu. Kasujemy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kasujemy. Ile to? pięćdziesiąt dwa reszty. <coughs> Przepraszam. <coughs> To nie jest COVID, spokojnie. Po prostu, grypsko. <coughs> Przepraszam. Niestety szef mi nie dał wolnego. Proszę, wszystkiego dobrego. A, nie ma soli już podobno. Podobno już nie ma soli. Dobra, wszystko się zgadza. Tak, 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 Marek, no. Musimy, kurde, Marek, chyba musimy powiększyć sklep. W ogóle na dwudziestym poziomie to będziemy musieli dwóch kasjerów tutaj zamontować. Oj, na pewno. Pasta, spaghetti. Brakuje, słuchajcie, makaronu, spaghetti. Tam się dzieje, pokaż. Mleko. Gościu, przychodzisz tutaj mleko, pięć dolarów. Ona się jakaś nazywa dziwnie, turecko. Turkola jakaś. Spagetta. Dajemy spagetę. Dajemy także kolejną spagetę. No. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, spagetta. Eee, ryż, ryż. Co teraz? Zwykły makaron. Oj, tego makaronu to mamy bardzo dużo. Nawet nie wiem, czy nie za dużo. Zdecydowanie. Dobrze, dzień dobry, przepraszam bardzo za to, że musiał pan czekać. O, co jest? Jak to się zmieściło? Jak to się zmieściło do jego torebki? Magicznym sposobem. Torba bez dna. Widzisz, Marek, tak masz kasować. Patrz jak jadę, pa. Czekaj, dziesięć, trzynaście, osiemdziesiąt, trzy. Dawaj, dawaj. Dwa razy ciasto, super. Ile to kosztuje? dziewięć, osiemnaście, świetnie. Następny. O, ile tutaj rzeczy kupił pan. Wszystkiego dobrego, dobra. No i teraz tak, to pakujemy. To pakujemy. Dajemy tutaj. Mam pytanie, zaczynam na Twitchu streamować. Nie, nie zaczynaj, nie streamuj. Dzień dobry, zapraszam do kasy serdecznie, o. Dzień dobry, proszę pani, ile to będzie? dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt pięć. Wszystkiego dobrego, miła pani. Dobrze, dzień dobry, dobry wieczór. No i bierzemy, kasujemy wszystkie rzeczy. Czym będzie gotówka? Karta, karta, oj, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dziewięć, proszę bardzo. Dzień dobry.
Tak, co to jest? zero, co? osiemdziesiąt pięć? dwa, trzy yy, i dycha. Ja już mam dość tego biznesu. Człowiek się stara. Chciałbym naprawdę wszystko załatwić, każdy towar, żeby na półkach był. Open, open, zapraszam serdecznie, pełne półki, dostawa dzisiaj tylko i wyłącznie, świeżutki towar. U sąsiadów tego nie ma, bo pozamykali sklep. Kawa, kawa, moja wspaniała kawa. Gdzie my ją damy? Damy ją tu. Herbatka, herbatka. Zaraz otwieramy drugą kasę. Zaraz otwieramy, tak? Dobra. O! Chleby. Patrzcie, chleby. Dwudziesty poziom sklepu mieć. Jak poziom najlepiej wbić w sklepie? Patrz! Kupimy nowe produkty. Mozzarella ser, parmezan, honey, miód, tuńczyk, czteropak jaj. Moc-, eee, mozzarella, mozzarella, kolego. Dobra, zrobimy zaraz ceny tych produktów. Parmigiano Reggiano, Parmigiano Bella Ciao. Nie no, miodu nie dajemy w lodówce, tutaj dajemy miodek. I moi drodzy, tuńczyk. I jeszcze coś. Biojajka. Biojajo. Dobra, pięć dwadzieścia. Tutaj zrobimy cenę pięć pięćdziesiąt dziewięć. Tuńczyk y, siedem pięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Jajka. Y, jajka dwa trzydzieści dziewięć. Mm, a ja bym tą kasę dał tu. Czekaj. Um, Marek żyje. Dobra, Marek. Dobra. Marek, tutaj będziesz kasował. Tu kasuj, o. Tu będziesz miał, tu będzie kolejka, a tu będę, o, a ja tutaj będę rozwijał, o, super. No to świetnie. Marek! Zepsuliśmy grę! Marek! Nie! Nie mów, że mi się to nie zapisało.
Miód za jedenaście trzydzieści dziewięć. Ty, drogi ten miód będzie. Mąka typu S, czyli super zmielona mocno. Ej, a może ja powinienem nagrywać tak dla dzieci na przykład, że mówię tak. Dzisiaj zagramy w grę, która jest symulacją. Symulacją sklepiku. Pewnie wielu z was kiedyś grało sobie w symulator taki sklepiku w domu. Na przykład braliście rzeczy z lodówki i w twoim pokoju sztucznymi pieniędzmi kasowaliście rodziców. O, <laughs> o Boże, zobaczcie, jak on śmiesznie kasuje. On nawet przecież nie dotyka ręką tych produktów. Zobaczcie, jak to jest śmieszne. Zobaczcie, że on także wrzuca to wszystko do jednej małej torebeczki. Zostawcie także subskrypcję na tym kanale. Łapkę w górę, łapkę w górę, ocenę, dzwoneczek, powiadomienie, komentarz. O, czekajcie, czy ja dobrze widzę? Pizza! Ziemniaki! Co? Otwórzmy jeszcze jeden dzień, zrobimy dzisiaj. Jeszcze jeden dzień. Dobra, za ile wystawimy ten cukier puder? Co? Za dwanaście? Ty, dużo. Ej, jakaś cukro... cukrowy podatek chyba. Strasznie drogi cukier jest. Miód i cukier giga drogi. Czarny, czarny chleb i czarna kawa. Opętani samotności. Dobra, ja to zapisuję. Słuchajcie, ja wam powiem tak. E, kolejny dzień, kolejne wyzwanie, ale muszę się przygotować na następną e, dostawę, ponieważ my następnym razem tutaj dokładnie wykupimy licencję na rzeczy, które będziemy trzymać prawdopodobnie w lodówce albo w zamrażarce, bo tutaj mamy pizzę, frytki, no to to na pewno będzie w głęboko mrożone, więc będziemy musieli kupić zamrażarkę. Eee, zaraz ja wam pokażę. O, będziemy musieli kupić zamrażarkę. Dokładnie taką zamrażarkę będzie trzeba kupić i załadować ją oczywiście pizzą. Tak jest. Więc następnym razem robimy wielki dział mrożonek i spożywczych właśnie jakichś takich gotowców typu pizza. Jeżeli oglądaliście, dajcie lajka. Dajcie lajka, w opisie linki, gdzie można mnie znaleźć w internecie. I to chyba tyle będzie, co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Wpadajcie na Twitcha. Wpadajcie też na Instagrama, wrzucam czasem fotki i na Facebooka. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.